Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii SnapCraft. Tak, w dzisiejszym odcinku troszeczkę sobie pogadamy, coś wam pokażę, jakiś projekt, który sobie wybudowałem między odcinkami, kilka zmian, które pojawiły się na naszej wyspie. Więc no, dzisiaj będzie co pokazywać. Tak więc dobrze, przełączmy się na normalną osobę, zmieńmy sobie skrzydełka na zbroję. I zacznijmy od pierwszej zmiany, czyli tu, gdzie już jesteśmy, środek, takie centrum. Tak wygląda wersja beta naszego centrum, taki zalążek, można to powiedzieć, zaczątek. To oczywiście będzie jeszcze przebudowane, to jakaś fontanna będzie na pewno. No ja mówię, to jest dopiero początek. Takie wiecie, żeby było, żeby wyznaczyć jednak to centrum tej wyspy. Dorobiłem tutaj już ścieżki wokoło, które składają się z andezytu, cobblestone'a oraz gravelu, czyli żwiru. I naprawdę według mnie te ścieżki bardzo fajnie wyglądają, jak taka, no wiecie, jak takie typowe ścieżki.
No i tutaj będą jakieś latarnie. Ogólnie mam tutaj tym środkiem to jeszcze się zupełnie innym czasie zajmiemy. Tutaj również dorobiłem ścieżkę od środka. Tutaj mamy wejście do naszej latarni, nadal tej lampy nie poprawiłem, ale tutaj mamy kolejną ścieżkę i pojawiło nam się tutaj coś nowego. A mianowicie mamy tutaj wejście do kopalni. Takie typowe naprawdę wejście. Tutaj jest takie o... Tutaj mamy środkiem idą tory, tutaj mamy po bokach zejście. Tutaj takie niby, że zebrany, trochę minerałów, no wiecie, taka imitacja podłoża kopalnianego. Wiecie co, zawsze chciałem jedną rzecz zrobić. Włączę sobie drugą osobę, czy trzecią? Nie, trzecią, to jest trzecia osoba. I jestem ciekaw, czy dam radę ładnie polecieć tutaj skrzydełkami. Tak więc... Wow, lecę! Jak? Jestem? Ale obrażeń dostałem, patrzcie, 3 serduszka mi tylko zostały. Ale dobrze, tak wygląda nasza kopalnia. Tu jest wejście i tutaj mamy 3 tunele, które delikatnie zacząłem. One nie są jakieś głębokie, tylko wiecie, to są dopiero zaczątki. No potem będę sobie szedł i kopał, i kopał, i kopał i zdobywał minerały. Tutaj mam tymczasowego beacona z haste'u, którego niedługo zbiorę. Ale póki co jeszcze niech będzie. Dobra, wejdźmy sobie na górę. Tak wygląda nasza kopalnia, w której na pewno dużo czasu spędzę. No i tak właśnie to wygląda. Tutaj małe drzewka takie posadziłem i ogólnie tak mniej więcej tak jak tutaj, tak wiecie, drzewka, trawka, ścieżki, tak mniej więcej będzie wyglądała cała baza. Oczywiście będą różnego rodzaju domki. W następnym odcinku prawdopodobnie zajmiemy się w tamtym miejscu pewną rzeczą, ale jeszcze nie jestem tego pewny. Dobrze. W międzyczasie o coś was poproszę i coś wam powiem. Pewnie pamiętacie z poprzedniego odcinka to długie 3-minutowe intro. Wy myśleliście, że to jest oficjalne <laughs> intro do SnapCraft. Nie. Po prostu no, lubię przykładać się do filmików, no i taka, wydaje mi się, że wstawka taka przed filmikiem, no jak dla mnie to jest naprawdę bardzo fajna rzecz. Może pokazać, co ja buduję, jak ta seria wygląda, jakie budowle wbudowałem, ale poprzednie, tak jak w dzisiejszym odcinku intro miało przedstawiać zmiany, czyli zmiany tutaj na głównym placu, czyli ten ogródek, ścieżki, kopalnie, to właśnie mniej więcej takie wstawki będą, myślę, nawet co odcinek. Jeżeli będzie to konieczne, jeżeli nie, no to nie będzie. Ale właśnie miałem do was prośbę, żebyście no tak nie hejtowali, nie pisali ło, zmarnowałem 3 minuty życia albo unsub, bo za długie intro. Ja to robię dla was, bo naprawdę wydaje mi się, że takie intra naprawdę mogą urozmaicić odcinek, ale intro, jak wy to nazywacie, a ja po prostu nazywam to wstawką przed odcinkiem, I będę to nadal tak nazywał, czyli wstawka z poprzedniego odcinka była z okazji tego, iż Alan Walker, czyli artysta niezależny, którego naprawdę niesamowicie szanuję, on robi niesamowitą muzykę, wypuścił nowy swój utwór, czyli Faded, który jest niesamowity, więc tak jakby z jego utworem postanowiłem oddać mu hołd w pewnym sensie. Ale dobrze, idziemy zaraz do głównego projektu dzisiejszego odcinka. Tak więc dobrze, pewnie zauważyliście, że mam 91 level. Nabiłem sobie ten level na Blaze'ach, który zabiłem już 7900. Wow, dwa razy Blaze'y mnie zabiły. No sporo, sporo. Zaraz wam pokażę, do czego były mi Blaze'y pozabijane, bo niekoniecznie tylko dla expa. Te Blaze Rody, ale od razu wam mówię, że tych Blaze Rodów jest od cholery więcej. Musiałem właśnie pozdobywać. Tam jest jeszcze około 15 hopperów i każdy jest wypełniony, plus jeszcze w piecyku. Więc naprawdę dużo tych Blaze Rodów musiałem zrobić, że tak powiem, zapas. Tak więc dotąd tutaj mam. No i naprawdę, od cholery jest tych Blaze Rodów. Gdybym je zebrał, to bym prawdopodobnie była dwie podwójne skrzynie tych całych Blaze Rodów. Więc jest tego od cholery, więc dlatego stałem pod farmą Blazów. I pewnie zauważyliście, że ramki poznikały. No niestety musiałem je usunąć, ponieważ straszne one generowały lagi. Muszę poczekać na taki porządny snapshot, który wprowadzi optymalizację, bo jak wiadomo, snapshoty są jeszcze niezoptymalizowane. Wyjdzie snapshot, który zoptymalizuje całą grę, więc wtedy będę mógł sobie spokojnie używać właśnie tych ramek, item frame'ów. Ale dobrze, przejdźmy sobie do projektu, który znajduje się za tym portalem. Wow, tak wygląda nasz Alchemic Room, czyli można powiedzieć okrąg alchemiczny, bo ja tak to nazywam, bo jak widać pomieszczenie imituje tak jakby okrąg, więc zacznijmy po kolei. Tutaj mam dwóch villagerów, których sobie już przeprowadziłem. Są to villagerowie, których osoby z live'a powinny pamiętać, gdyż właśnie oni sprzedają między innymi książkę Mending oraz książkę Frostwalker 2 właśnie. Na live'ie ich zdobywaliśmy, więc ja sobie już je przetransportowałem tutaj i póki co trzymam właśnie w okręgu alchemicznym. Na środku mamy Enchanting, który wygląda tak właśnie. Ta woda ma imitować właśnie, że cząsteczki, tak jak tutaj widzicie, niby z książeczek, to właśnie dzięki z tej wody jest wyciągana moc. Tutaj mam oczywiście na 30 level. Te tabliczki uniemożliwiają rozlanie się wody tutaj. Ale naprawdę możemy tutaj enchantować te tabliczki na 30 level. Tutaj mamy skrzynki z różnymi składnikami. I u góry mam nazwę składnika, czyli Magma Cream. I tutaj właśnie używałem angielskich nazw. I musicie, od razu was ostrzegam, musicie zrozumieć, że jest to mieszanina angielskiego i polskiego. Na przykład zobaczcie, po polsku jest składnik, a nazwa to Magma Cream. Dlaczego tak? Bo na przykład nie wyobrażam sobie, normalnie to jest Blaze Powder, tak? Nie wyobrażam sobie na to mówić proszek płomienny. To jest bez sensu.
Tak samo, jak wiecie, na cobblestone'a nie mówimy bruk, tylko cobblestone, ale załóżmy na skrzynkę nie mówimy chest, tylko skrzynkę. No wiecie, w Minecrafcie taki jest. Nie mówimy ziemia, tylko dirt. Daj dirta, daj kobla, nie, daj ziemię i bruk. Tak samo już nie będę mówił, mówimy liany normalnie. Tak samo nie mówimy redstone lamp, tylko lampy. Chociaż tego to nie jestem pewny, bo to różnie się mówi. No to no enchant, enchanting. Tutaj statyw alchemiczny, no to też wiadomo, niektórzy mówią brewing stand jak wygodniej. Tak samo nie mówimy wieśniacy, tylko villagerzy, więc musicie mnie zrozumieć, że no sortowałem to i nazywałem w sposób dla mnie wygodny. Tak samo nie pisałem tutaj mikstura, tylko potion, bo tak się mówi, to są potiony. Tak zobaczcie, tu jest odporność ogień na ogień, bo nie wiedziałem, jak nazwać ten potion. I od razu mówię, że na mi się tu nie zmieściło. A fire resistance, no tak średnio bym mógł to rozumieć. Bo wiecie, no chociaż nie do końca. Na przykład instant leczenie, że szybkie. Czyli tutaj jest ten melon. Szybkość no to cukier, siła no to jest blaze powder, złota marchewka night vision, oddychanie no to ta rybka, skok, oczywiście łapka królika. No ja to nazywam w sposób, żeby był dla mnie zrozumiały, żebym mógł szybko sobie stworzyć miksturkę. Tutaj mamy to centrum, tutaj takie tabliczki ozdobne, żeby ta woda się nie wylewała. Tutaj mam właśnie sobie na guzik buteleczki. Sobie staję tutaj i zdobywam. A raczej sobie dostaję do ekwipunku. No i tu są liany takie troszkę, żeby klimaciku nadały. Tutaj mamy właśnie przejście za portal. I to teraz taka ciekawostka. Zobaczcie, z tym guziczkiem wiąże się jeden większy projekt. Prawdopodobnie największy projekt w całej bazie. Ale to za kilka odcinków dopiero. Wow. Nacisnę go i zobaczcie. Haha, i tylko tyle w temacie. Domysły pozostawiam wam. Tak więc dobrze, tak wygląda pomieszczenie alchemiczne, w którym sobie będę produkował miksturki i cały czas je produkuję. Mam kilka w Ender Chestie, między innymi jeden rodzaj, czyli właśnie Instant Damage, których używam do zabijania blazów. Tak. Nie wiem, pokażę wam, ile mam stone'a aktualnie. No sporo. Cobblestone'a mam bardzo mało. Tu mam cobbla. I właśnie, a powiem wam, że pomimo, że nie mam tutaj tych item frame'ów, ja naprawdę mogę bez problemu powiedzieć, gdzie co jest. Na przykład drzewo akacjowe jest tutaj. Cegiełki są tutaj. Szkło jest tutaj. Lód jest tutaj albo tu, więc nie, tutaj jest lód, tutaj jest mossstone, tutaj będzie sandstone. Właśnie, tutaj obsidian i teraz patrzcie. Tutaj jest netherrack, zgadza się, soul sand, a nie, nether brick, tutaj soul sand, tutaj mam glowstone, tutaj mam endstone, endstone brick, Te bloki, jak one się nazywają, purpuru, tak, purpur blok, no i lampy i horse fruit. No mniej więcej ja tutaj się orientuję, tutaj mam glinę, kwarc, śnieg i wełnę, no bez problemu mogę tutaj się poruszać. No tutaj wiadomo węgiel, żelazo, złoto, diamenty, emeraldy, lapis lazuli, redstone i kwarc. Czy zgadza się? Chyba się zgadza. No tutaj mam oczywiście dropy z mobów i tak dalej. Tutaj mam przykład czaszki, tutaj mam... Tutaj mam czaszki. No bez problemu, no małe problemy są, ale ogólnikowo potrafię się odnaleźć. Tak więc dobrze. To w dzisiejszym odcinku tak naprawdę byłoby na tyle. I właśnie <clears throat> taka dla was, zastanawiam się nad pewną koncepcją, ale jeszcze nie jestem pewien. Co byście powiedzieli, żebym przez święta codziennie dla was odcinki przez tydzień, 7 odcinków. Na przykład za 2 tygodnie byśmy ruszyli, ale to jeszcze tę kwestię poruszę w następnym odcinku. Ale napiszcie ogólnie w komentarzach, czy takie coś byście chcieli, więc zrobimy ankietę w następnym odcinku i ogólnie tam czy ankietę, czy jakąś umowę zawrzemy, zobaczymy, że przez tydzień byłyby odcinki z serii SnapCraft codziennie. A w dzisiejszym odcinku to byłoby na tyle, jak już wspomniałem. Dzięki wam wielkie za obejrzenie. Mam nadzieję, że już za tydzień skończę projekt, który będzie się znajdował mniej więcej w tym miejscu. Potem jakiś tutaj domek się znajdzie, tutaj domek, tutaj domek, tutaj domek jakiś. No ogólnie naprawdę ta wyspa pomału zacznie wyglądać jakoś fajnie, tak więc do zobaczenia w następnym odcinku za tydzień. Na razie, siemanko i cześć!